Dobra, dzień dobry, dzień dobry. Teraz idziemy na tą wieżyczkę. Zobaczymy, co tu jest. Na razie są takie odcinki eksploracyjne. Więc jak znajdę coś ciekawego, to wtedy będę odpalał nagrywanko. Mhm. Dobra, zobaczmy, co tam. Okej, pan z koniem tam jest na dole. A my idziemy pod górę. Jak coś się nim zajmiemy. Na spokojnie. No, co tu się dzieje? Co, oni idą za mną? Okej. Spokojnie, panowie, zajmiemy się panami. Dobra, tu mamy skrzynię. Zobaczmy, co jest w skrzyni. Aha. Pułapka. Aha. Pułapka to brzmi fajnie, fajnie. Aha. No to zobaczmy, co tutaj jest. Mhm. Gdzie nas wywali? Do jakiejś jaskini, z której nie będziemy mogli wyjść? Bardzo prawdopodobne. No zobaczmy, zobaczmy. Gdzie nas gra wypluje? Okej. Okej, jesteśmy. O kurwa. Powiem to tak. Wywaliło nas no na grubo. To jest smok. Nie wiem, co to jest. Ale nie wygląda przyjaźnie. Jest to smok. Dobra. Headset mi się oczywiście rozładuje i mówi mi please recharging. Dobra, bo tutaj generalnie mamy... Oczywiście nie możemy tego mechanizmu uruchomić. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Wywaliło nas na jakąś... Nie wiem, gdzie jesteśmy, ale... Ale jest ognisko, no i spoko. W najgorszym wypadku będziemy stąd spierniczać, ale trochę pozwiedzamy, tak? Aczkolwiek wydaje mi się, że zaraz on wstanie. Mhm.
Mhm. O kurde, jaki zasięg. O! O shit. Mhm. E, powiem to tak, no. Jesteśmy w stanie go zabić. Trochę, tylko trochę musimy sobie, jak to się mówi, trochę zmienić ustawienie flaszek. Powinniśmy dać radę spokojnie to za-, zrobić tego giganta. Tylko że, tylko że, tylko że muszę flaszki sobie pozmieniać. Bo mamy chyba dwie niebieskie, nie, no w sumie dwie niebieskie i pięć. Chyba styknie, dobra. No. No dobra, dobra. No, tylko że moglibyśmy podnieść nasze punkty doświadczenia, a my jak ostatnie fujar ich tego nie zrobiliśmy i straciliśmy dość sporo punktów doświadczenia, więc nie polecam takich zagrań, nie polecam, bo to było, to co zrobiliśmy było po prostu głupie. Ile tam było? Z siedem tysięcy albo osiem. Więc cała w sumie taka eksploracja poszła w piździec. No nie, no nie poszła tak do końca w piździec. No ale dobra, dobra. Zabijemy to, to coś. To nie wydaje się jakieś szczególnie trudne. Szkoda, że te punkty straciliśmy, no ale cóż. Łatwo przyszło, łatwo wyszło, jak to się mówi.
Czy on... Czy on mnie przypadkiem od tego ognia jeszcze nie dostaje obrażeń jakiś? Bo trochę tak to wygląda. No ale dobrze, dobrze. Powiem to tak, nie jest to do końca boss na moim poziomie, bo mało obrażenia zadaje. Ale damy radę. Normalnie moglibyśmy stąd uciec, tak? Bo to jest chyba jakaś końcowa lokacja, nie wiem. W każdym razie... Dobra, please charging. No tak, wygląda na to, że dostajemy jeszcze dodatkowo obrażenia od ognia, więc... No, no tutaj raczej nie przejdzie. Chyba. Ha, ha! Jaki ma zasięg, skurczysyn. Mhm. Dobra, może zrobimy to inaczej trochę. On tutaj nie podejdzie raczej. Raczej. Mhm. Fajny ma zasięg.
<laughs> Jaki... Jak... Jaki on ma w ogóle zasięg? Szalony typ. Dobra, zobaczmy. Te strzały nam się wykorzystały. Zobaczymy. Na krwawienie. Mhm. No jaki? Ah, no nie no. Powiem to tak, no. Mm. No trochę za silny boss dla mnie, na razie przynajmniej. Na ten moment ten boss jest dla mnie za silny. I co tu, co tu dużo mówić, no. <clears throat> Ale szkoda, że kosztowało nas to siedem osiem tysięcy punktów doświadczenia, no. Jakbym zebrał i później bym powiedział, a jednak za silny to i olać, to by było spoko, tak? Ale jak straciliśmy te osiem tysięcy, no to tak średnio fajnie, średnio, tak? No dobra, spróbujemy spróbujemy pójść gdzie indziej, jeszcze tu wrócimy jak coś. Mhm. My sobie my się wybierzemy mm, tutaj. Generalnie jest tutaj takie coś.
Yy. Hmm, hmm, hmm. Chyba tutaj. Czekajcie, zobaczymy. Może już, może już damy radę, bo tutaj generalnie jest taki dwóch gości, którzy mnie ostro łoili, ale to było jakieś dwadzieścia godzin temu, może dwadzieścia pięć. Czyli sporo czasu temu, moim zdaniem. Więc możemy spróbować się z nimi potarmosić. Zobaczymy, czy to tutaj jest. Tak, tak, dobra, to tu. Dobra, jeszcze chyba pamiętam, jak się tam biegło. Chyba. Dobra. No i generalnie tutaj mamy bosika takiego. Eee, ha, ha, ha. Dobra, weźmy się. No nie, no dobra. Mhm. No zobaczymy, zobaczymy. No dobra. Powiem tak, no. Jesteśmy w stanie porobić. Jesteśmy w stanie to porobić. Ha, ha, ha. Strasznie dużo obrażenia dostają te typki, więc zobaczymy, zobaczymy. <clears throat> Poprzedni raz dostawali mniejsze, więc... Więc mamy i silnego bossa, tamtego olbrzyma, do którego nie mam podjazdu. Znaczy, jakbym się namęczył, to pewnie bym mu dał radę, ale moim skromnym zdaniem za słabe obrażenia mu zadaję. A w tej jaskini akurat mamy szansę, więc to sobie zrobimy. Mhm. Dobra. Chyba tutaj nie mogę wezwać duchów, ale sobie...
Mhm. Kurde, chyba mam ten łuk. Pokażcie, jak się ruszam. Nie, no chyba nie mam tego łuku. Zaraz zobaczę. Mhm. Okej, zaraz zobaczymy, no. Chwilę, dajcie mi, żeby się chwilę odnaleźć. To jest dosyć dla mnie trudna walka, bo jest mało mm, miejsca do uników. Nie wiem nawet, czy chcę w ogóle wzywać tutaj tego pana. Serio. Ale w tym odcinku to wszystko, bo słuchawki mi padły.